Groszy.
Jeżeli występuje nagość i tak dalej.
Siema, a co sądzisz o zegarkach WS ze Swarovskim?
Zmiana ma być spowodowana przez dalsze plany.
W sam raz do wypierdolenia do śmietnika. Fajnie się śmietnik będzie świecił chociaż. Nie no, nie oglądaj takich rzeczy, byku. Ja już to włączę, bo to się zaczyna za 4 minutki. Znaczy nie kupuj takich rzeczy. Kupowanie zegarków. Wiecie, bo jest dużo pytań o zegarki ze względu na to, że ja na streamach czasami takie tematy poruszam na drugim kanale, więc ja się do tego odniosę. Ja to powtarzam regularnie i nie ukrywam, jak ktoś mi pisze wiadomość na priv, to najzwyczajniej w świecie ja się wkurwiam, ja tym osobom nie odpisuję, dlatego że ja dostaję codziennie pytanie o zegarek, czy warto kupić i codziennie dostaję jakiś zegarek typu Hugo Boss, typu Guess, zdjęcie tego zegarka. Ja tym osobom na priv nie odpisuję, bo ja na każdym live'ie o tym mówię, więc ja już mam tę świadomość, że osoba, która tą wiadomość pisze, to nie jest mój regularny widz, a raczej osoba, która się na mnie natknęła i mi, może to zabrzmi, ale szkoda kurwa na to czasu, żeby to tłumaczyć. Ale jestem chociaż szczery. Wszystkie marki, które produkują ubrania, to są marki, które mają mega chujowe zegarki, nie warte swojej ceny. Zresztą, kurwa, ludzie, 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 naprawdę, ludzie. Ja uważam, bo też ktoś powiedział o jakiejś kamyczkach Swarovskiego, no to wygląda śmiesznie. To jest kurwa, to jest przedmiot dla kobiety. Jak kobieta ma zegarek Guess, to ja nie mam z tym żadnego problemu, no bo dla kobiety jest to jakieś tam dopełnienie outfitu, jeżeli chodzi, wiecie, tu ma jakieś świecące rzeczy, tu ma coś świecącego na nadgarstku, spoko, spoko. Ale dla mężczyzny, kurwa, jakieś jebane cyrkonie, kamienie Swarovskiego nosić, no wstyd, kurwa, moim zdaniem. No wstyd.